Dobra, chodź, idziemy. Do trójki, chodź.
Albo chuj.
Czasem mam tak, że jak biegam, słyszę, jak mi metalowa piłeczka w głowie skacze.
A jesteś pewna, że jesteś pewna, że to nie jest inny materiał, który tak ci się odbija?
Nie wiem. Nie.
Neki, idziesz?
Gdzie wy jesteście?
Chodź szybko, tu.
Gdzie?
Tu.
Tu.
O, król szamanów.
Nie, wychodźcie, wychodźcie, bo jakiś random wszedł.
Trójka.
Wychodź, wychodź, wychodź! Dobra, chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Gdzie?
Tu, gdzie, chodźcie tutaj, stoimy dalej przy trójce. No nie wchodź, bo...
Szybko weź.
O, dobra, dobra, okej, jesteśmy w trójkę.
Nie? Tak?
That's what she said.
Tak, wchodź! Dobra, Ezo, Ezo!
Jak, jak nazwiesz ten odcinek?
Komentujesz. Nazwę to drzwi.
Dobra.
Drzwi.
Dobra, drzwi.
No, ty.
Tylko, tylko pamiętaj, D, rzecz z kropką, W, I. Drzwi.
Ale ty jesteś, kurwa... U, tego, mistrzem humoru. <laughs>
O kurwa, Drake!
Ja też się śmieję.
Drake!
Chodzi? Co chodzi?
Your boyfriend is a dork, McLovin.
Czemu się śmieję?
I just pulled up in a ghost.
Ja pierdolę.
Dobra, idziemy.
Czemu <laughs> Czemu ja tak wyglądam?
Jaka smutna stoi.
Wygląda jak pierdolona abominacja.
Czemu jestem taka szeroka? Ale, ale to wygląda lepiej u mnie na profilu. Co się dzieje z moim awatarem, że to tak zmienia przy każdym tym?
<laughs> Jakiś pan mnie goni.
Dobra, idziemy. Neki.
A to trzeba numery pokojów pamiętać.
No, sześć.
No fajnie by było.
Nie, to jest pięć. Nie wiedzieliśmy, Vinier, że jesteś adoptowany.
Okej.
Dziewięć.
Nie jestem, to był żart. Jak całe moje życie!
Z żartów... Z...
Ej!
Żarty są śmieszne, a nie kurwa przytłaczające.
Czego szukamy?
Klucze.
Klucza. Masz klucz?
Szczęścia w życiu.
Ej, Neki, Neki.
Czekać. Co tam?
Co to jest? Żółte i nie potrafi pływać.
Twój stary, nie wiem, papież.
Kaczka?
Autobus pełen dzieci.
Ja myślę, że Vinier odpalił jeja kropka p l i czyta kurwa zakładkę dowcipy.
<laughs>
A.
Ej, jak się...
O kurwa, coś jest.
Gdzie wy jesteście?
W dupie.
Ej, jak jest ciemno, to... Ej, bo ja się boję.
O kurwa, światło, światło, światło!
E, mryga, mryga, mryga! Tu szaf nie ma, tu a, są dwie szafy.
Ej, co się dzieje, jak mryga?
Kurwa, kurwa, kurwa.
Co się dzieje, jak mryga? A! O nie, o nie, o nie! Umarłam, umarłam?
A wy jesteście frajerzy.
Umarłem na śmierć.
Dobra, ja wychodzę i dojdę do was.
Najgorsze jest to, skurwysynie, że ty tak stałeś przy tej szafie i czekałeś tylko, aż ja będę blisko, żeby się w nią wpierdolić, jak ja będę przy niej już.
Klika zagraj znowu, czy wyjdź?
No, wyjdź. Gdzie jesteście?
Wyjdź.
Chodź, chodź, król szamanów.
Pierdolę.
Chodźcie, chodźcie. Chodzimy, chodzimy! Mmm, dzieciaczki.
Czemu znowu mam siura na głowie?
A zaraz kurwa czonki będziesz.
To jest takie samo śmieszne za każdym razem.
Czemu mi się, czemu się tak baguje?
Kurwa, nie mlaskaj. Dziękuję.
Sorry.
Ale ty...
Ale jestem zabawny.
Zostawcie mnie w spokoju. O, ja mam tego awatara.
Razy.
Mi się podoba mój awatar. On to tak jak tu.
Wącham ci dupę. O, ale cuchnie.
Zostaw mnie.
Już, zaraz. Czy mogę pomóc?
Poproszę pokój dla dwojga z dwoma łóżkami.
Dobrze. E, pokój numer sto, ale muszę was go, do niego zaprowadzić, dobra?
Dobra.
Zapraszam za mną. Ogólnie co was tutaj sprowadza?
Wiesz co, zgubił nam się samochód po drodze i musimy go dogonić.
I myślicie, że jest w tym hotelu?
Nie, myślimy, że w tym hotelu się prześpimy i znajdziemy pomysł na szukanie go jutro.
Ja wam powiem, że to kiedyś był szpital psychiatryczny, ale teraz to jest hotel.
Widać.
Więc na pewno jesteście tutaj bezpieczni ogółem.
A, a czy wszyscy pacjenci sobie poszli? Bo ja widzę tutaj jednego takiego podejrzanego.
Gdzie?
No i...
Gdzie? Zostawcie mnie w spokoju.
Mówi pan o swojej żonie, proszę się uspokoić, Jezu. Ja wiem, że ona wygląda jak wygląda.
Zostaw mnie w spokoju, kurna.
Ale ona ma raka.
Pić
Dlaczego?
Nie wiem. Kurwa wzięła S M A. Neki, ty kim jesteś?
Baranem.
Widać, że jesteś baran. W szczególności z matmy.
Eee. Jak ci poszła matura z matmy, się pochwal.
Przepraszam.
Prze, prze pana, ja mam pytanie.
Zarąbiście. Podstawa z matmy to będzie pewnie na...
E, słucham, słucham.
Co to, co to jest za obraz? Co on przedstawia?
To jest deepness i on przedstawia głębię.
Okej, dziękuję. To jest jak muzeum trochę.
E, taki był pomysł od początku. O, tutaj czasami prąd nie działa.
A nie?
Utrzymanie hotelu trochę kosztuje. Ja pierdolę, gdzie ja idę?
No, ty mi powiedz.
W którą ja stronę? Ej, bo ja się zgubiłam.
Ja też. O, dobra.
Ej, tu jest ciemno.
Okej, zapraszam. E, ogólnie proszę teraz się schować do szaf, jeśli można.
O kurwa. Dobra.
No.
O chuj, tu nie ma szaf.
Co się stało? Halo, chłopaki.
Przewodnik wam nie żyje.
O kurwa, ale creepy.
Stary, ty sam zostałeś.
Ale pojebane, kurwa, ty zginąłeś i stoisz.
Nie.
O kurwa, ale to jest pojebane.
Ja słyszałem o innych ich temat.
<laughs> Ona działa normalnie, no.
Aha.
Nie teraz, ale... Ale działa.
Ty wchodzisz, Nick?
No, czekajcie.
Nie, chodź.
No idę, dołączyłem do złego człowieka.
A skąd wiesz, że jest złe?
<laughs> Bo to dziad.
Dobra, masz rację.
A to ja cię nie widziałam i się
Fifi, gdzie ty jesteś?
Idę już.
zastanawiałam, gdzie jest.
Gdzie ty jesteś, Lik?
No już jestem tu.
Gdzie?
Siuś, siusiaczki.
O, dobra, idziemy. Aha, wszystkie są zajęte, musimy poczekać. Stoimy przy tym. Neki. Chodź.
Jestem.
No jakiś pajac, kurwa, chce tu wejść. No i wszedłem z pajacem.
Wyjdź, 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 wyjdź. Dobra, Neki, Neki, szybko, Neki, Neki, szybko! Dobra, o, o to możesz mi oblodzić, dziewczynko. Ugh, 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 ugh.
E.
Wow. Okej.
Czy ty musisz jeść?
Głowę.
Ja ona zrobiła to tak specjalnie, tak głośno, kurwa. O, ty jesteś. Wiesz jaka jesteś?
Nie!
Wiesz jaka jesteś, czonki.
Bo wyglądam jak wyglądam.
<laughs> Żeby jej dojebać jeszcze bardziej.
You're such a fucking whore. I love it, I love it.
Ja latarkę mam, ale fajnie.
O, no to świecisz.
Saperkę?
Dostałeś ta latarkę.
Wsadzę sobie ją w dupę, ale...
A, super.
Okej.
To Neki. O, najśmieszniejsza rzecz, jaką w życiu widziałem.
O kurwa, są dwa drzwi.
O wow.
Dwa drzwi, ale kasu.
Mam drugą latarkę.
Ile masz?
Mam dwa latarki. W sensie jedną, ale naładowaną.
Cześć.
<laughs> Ale jesteś kurwa szeroka.
<laughs>
Jak ty się gibasz, jak chodzisz, masz takie nóżki cieniutkie.
Stary, Neki jest taka szeroka, że ona musi w drzwi wchodzić bokiem.
Gdzie, gdzie?
Neki, jesteś taka szeroka, że łatwiej cię przeskoczyć niż obejść. Neki, jesteś taka szeroka... Skończyły mi się żarty. Lig, daj jakieś żarty o tym, że jest szeroka.
Nie wiem, kurwa. Jesteś szeroka, a, a twoja stara.
Dzięki.
Przepraszam.
Neki, jesteś...
Wiecie,
Nie w tę stronę, kurwa.
Aha.
<laughs> Jaki debil.
Cicho.
Neki, jaki ty jesteś taka szeroka, że twoja talia to jest odwrócona o.
że moja... E, e,
Dobra, Neki, zepsułaś mi żart.
A.
sorry.
O, obrazy.
Ej, dobra, to ja się nie odzywam.
Nie no, odzywaj się.
Pierdol, pierdol.
Okej, chłopaki, jak już ustawimy, to bierzemy obrazy ze sobą. Każdy bierze po jednym.
Dobra. Szkoda, że mi pół ekranu zasłania.
Nie da się.
Pierdolę, ja mam latarkę.
O, znalazłem.
Jak to puścić?
<laughs> Musisz odstawić tam, gdzie było.
I zjadło mnie.
<laughs>
Coś mnie trzasło w głowę. Gdzie wy jesteście?
<laughs> Tutaj.
W piwnicy.
O już. Okej. Ja to muszę słuchać, czy on idzie.
Kurwa, jak ty wchodzisz do szafy, to pasuje na ciebie.
<laughs> O, znalazłem.
A widziałeś?
Przyłączyłem.
Czemu mi chciałaś ukraść pieniążka?
Nie chciałam ukraść pieniądza.
Bonek jest czarna. A wiesz, kto kradnie pieniążki?
<laughs> Żydzi.
Czarno.
<laughs>
Aha, dobra, to będzie do wycięcia.
To <laughs> nie ma, jakie do wycięcia.
<laughs> A zmontujesz to na jutro?
Kurwa... Nie.
Dobra.
Ale na sobotę? Tak.
Okej.
Jest tu maszyna do pisania.
Ma ktoś klucz?
Tak.
Ej, a czy życie się regeneruje?
Tak.
Nie.
Znaczy musisz przedmioty mieć.
Musisz...
O kurwa! Szafy, szafy, szafy.
Jak kurna szafy?
Szybko, szafy!
Kurwa, umarłem.
No, Harry chuj. Znaczy Harry stój. Idziemy z...
No bo kurwa, ten pokój jest do przeszukania, a ty się wpierdalasz do... Dobra, wygrajcie, ja sobie poobserwuję.
Idziemy?
Ja się pośmieję z Czonki Neki.
Aha.
<laughs> Jaka ona jest kurwa czonki.
O, mam zapalniczkę.
No widzisz?
Jak się tego używa?
Skutecznie.
O, o kurna. Ej, bo mi się marnuje. O, dobra.
No.
A zapalniczki w prawdziwym życiu masz nieskończone?
<laughs>
Nie wiem, ale w życiu mi się nie skończyła żadna zapalniczka. Przeważnie jak mam zapalniczki, to mi się gubią.
Ej, wiecie co mi się marzy, żeby kiedyś powiedzieć na odcinku?
Co?
Co?
A dzisiejszym spons- <laughs> A sponsorem dzisiejszego odcinka Bandy Swipa jest Raid Shadow Legends.
Ni chuja bym tak nigdy nie powiedział.
Dlatego ja bym to powiedział. Neki za tobą.
Co? Jak za mną?
O, o kurwa, faktycznie.
Co się stało?
A bo my byliśmy w ciemnym pokoju, kiedy to się stało. I nie wiedzieliśmy, że...
A.
A, no. To co, play again?
Okej.
Nie, nie. Nie żryj tyle.
Było co do maszyny.
<laughs> Jaka czonki.
No ale patrz tutaj na tych drzwiach miałam giga ładny ten awatar.
Naprawdę.
On jest piękny.
No poczekajcie, bo ja jeszcze gram w taką grę, gierkę na telefon.
No.
Muszę wygrać z ziomkiem. Możesz mi nie robić loda.
Mogę.
Nie robić, a nie robić. To, to będzie do wycięcia.
Co ty, Neki, taka jesteś? Że idziesz pierwsza? Tak się nie boisz?
Ta, solo winek.
Bum!
Ale ty wiesz, że e, jak się od, za daleko oddalisz od reszty...
O Jezu. Jesteśmy chyba za daleko. Przerwało go.
To, to co? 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 Jak zale... Co? Harry?
No.
Harry? SmutnyHarry?
Fifi.
Lik?
Co?
Poczekaj.
<laughs> Wypierdalaj, boję się ciebie. Kurwa, jak się wystraszyłem.
Chłopaki, internet wywaliło.
Gramy do śmierci.
Jasne.
Aha, jestem w lobby.
Au.